Hej wszystkim, z tej strony Kacper, a dzisiaj będziemy grać w Poppy Playtime Chapter 2 w trzecią część. Ale zanim zaczniemy, to zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Dobrze, to więc zaczynajmy grę. Dobrze, to właśnie przepraszam, że mnie tak długo nie było, ale byłem bardzo zajęty. Nie mogłem wszystkiego zrobić naraz. W sumie są wakacje, wiem, ale zakończenie roku. A, jeszcze musiałem dużo odpoczywać, to więc, bo szkoła była ten. Dobrze, nie przedłużam, zaczynajmy. Okej, łak a łagi. Tam pisało.
Welcome.
Ja tutaj podgłośnię sobie.
Step of your
Dobra. Poczekaj, muszę tutaj trochę podgłośnić. Bo... Tak, muszę tutaj.
Imaginary memories.
O.
A Tom grab bag will be provided for this test.
A, grabpak. Mhm.
Around each part inside the hole.
Ja, aha. Małe hagiwagi. Muszę tutaj powalić w te dziury.
Here at a one of these holes. What comes out with the grab bag.
Małymi hagiwagami.
That's all. Good luck.
The prize in this game is to have a skill that wants to so you can go back and that's the good story.
O nie. Miłej zabawy, powiedziała ona. Miłej zabawy. No, miła zabawa. Nawet muszę tutaj trochę podgłośnić. Bo ja potrzebuję. No, oszukamy tutaj. A, już jest na jasność mega. Okej. Zielony. Wiecie co? Najlepiej robić tak, że tutaj stoimy po prostu prost i walimy te hagiwagi. Tak najlepiej zrobić. A nie tutaj latać na hagiwagi. Wystarczy tutaj postać. Nie musicie, dosięgnie. GrabPack dosięgnie tam. I nie musicie się nawet ruszać. Jak tak mówiłem dla tych, co pierwszy raz grają w Poppy Playtime Chapter 2.
Tak jak coś. To zróbcie tak, bo wtedy jest większa szansa na wygranie. I też podjaśnię, też możecie sobie poszukać, żeby tak sobie podjaśnić i możecie tak, i będzie tak oszukane troszeczkę, bo będzie lepiej widać. Nie. Sam tak robiłem. A jak macie słuchawki, to możecie na słuchawkach to też zrobić, <laughs> bo wtedy lepiej słucham. Nie, jak coś, to ja nie mówię. Bo powiem się... <laughs> A nie ma. O, okej. A masz. A masz. A masz. Nie. Nie ma. O nie, ile ich tutaj jest? Jak ich się zrobiło tyle? O. Koniec gry. Hurra! A. Fajnie. Jestem szczęśliwy.
Mommy hasn't had any
O, a. Ja się to odkryłem, bo... Się to teraz odkryłem, że tutaj trzeba stać. Najwygodniej tak zrobić.
Share. Mommy I can stay here forever.
Okej. Oj. Tutaj trzeba... Nie, no myślałem, że mi się przytka i będę mógł jakiś nowy bug odkryć. Ale widzę, że nie. A, to te schody z traileru. Okej, o! Tylko na trailerze nie było widać w ogóle tego filmu. A ja chciałem.
Click the button to feed me candy. Nom, nom. Feed me more.
Nie dużo jak ja. Ja bardzo dużo.
More candy.
Jeść tyle co ja. Smacznego.
No more candy. I'm hungry.
Objada się jak ja.
I said no more.
Na obiad. O mnie miam. <laughs> Na dół, potworze. Huggy Wuggy? Chyba ta pani, chyba ta mama i mama Long Legs, chyba, Mami Long Legs, ukarała Huggy Wuggy za to, że nie udało mi się jej zabić. Huggy? To nie, to jest Huggy, będzie musiał czekać tam. Będę musiał uciekać przed nim. Nie. To jest Kissy Missy? Przecież miało cię nie być w drugim. Miało cię nie być na drugim trailerze. Ty, może to jest... Może ona będzie w trzecim jakąś rolę pełniła. Dziękuję. Ciekawe, czy uda mi się ją dogonić. No, coś mi się tutaj zacięło. Nie wiem, czemu nie mogłem coś. O, teraz mogłem. Nie ma. Nie ma. Co wy tam? Jaki dziwny ten pokój. Dobra. A, to będzie na szybko. O, wagonik bron. Chyba będę musiał ten wagonik tam. Okej. O, i tutaj jakby co mamy wentylację. Dobra. Bron. Mamy tutaj... <laughs> Dobra, to jest na szybko. Dobra. Ach. O, kaseta. Kaseta jest ważniejsza. Okej, jakiś pan. Ja właśnie lubię tych kaset, ale poglądam ją. Bo bardzo ciekawa.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
You see, I was heading home for the day when my 8 hours realized that I left me bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see a mop handle lodged under the innovation wing.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
And?
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle Jaws on its own.
To ma.
And he stared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Thing? You're sure it wasn't a person?
Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Who have you told about this? Besides me, obviously.
Just you, sir. Obviously.
Okay, I'll have security scan the cameras and take a look.
What? There's a massive bloody monster! Skinny ain't gonna get rid of it.
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight.
Dobra. On tam mówił, że z jakiegoś stwora, jakiegoś pająka tam chyba zobaczył. Nie, tak dobrze nie przysłyszałem się, ale coś tam słyszałem, ale tam coś mówił, że widział pająka. Jakiegoś potwora widział, coś tam mówił. Widział potwora i tam się kłócił w sumie, no, tym co mówił. Bo to będzie widać. O, dziura bez dna. Dobra, jednak znam. A tu? A, to już wiem, skąd tam te grabpaki. Tutaj dawali te grabpaki. Dlatego myślałem, że to, nie wiem, że to będzie zamknięte albo coś. A to tak w ogóle nie jest zamknięte, tylko otwarte. Dobra.
Jeez, have you played these before? You're so good.
Dziękuję.
Seems like you're ready for the final game, statues.
O, statuły jakieś.
Come on down the stairs one last time. I hope you had a fun day at the game station. See you next time.
Dobra. Lila musi. Przecież ona nam nie pomogła, tylko my jej. A! Chyba jakiś pająk pies. Znaczy nie pająk, Boże. To jest żdżownico pies. To jest żdżownica piesa, tam? A to zobaczyłem. O, drukarka jakaś 3D.
Tylko nie mogę jej użyć. Co to w ogóle to znaczy? Ten czerwony coś. Nie, nic to nie robi. Może w trzecim albo może jak będzie czwarty chapter Poppy Playtime, to może dodadzą tą drukarkę. Takiej teraz. Nie, a dobra, lubię pizzę. Lubię pizzę. No tam je tą pizzę. Pamiętajcie, co? Żeby jeść pizzę. A łapa. Jezu, ja się boję teraz. Jak nie on tak. A, teraz na szybko. Tak, teraz sprint. Jezu, co ja robię? Jeszcze raz, bo sprint mi się nie udał. Nie, no nie udało mi się. Jeszcze raz. To tak. To tutaj. No, w końcu udało mi się. Okej. Okay. My naprawiliśmy to. Okej. To jest kolejna gierka, ale to już w następnym odcinku. Okej, to więc wszystko na dziś. Jeśli się Wam spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć!